Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Outlast. Ja jestem oczywiście Kuba, lecimy pod rząd. Za, na samym wstępie zapraszam oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, ale na pewno z dzwoneczkiem, żeby kolejny film was nie ominął, gdyż są aktualnie dosyć regularnie. Chyba trzeci tydzień z rzędu lecimy, jest sobota oraz wtorek odcinki o siedemnastej czterdzieści pięć. Mam nadzieję, że taką ciągłość się uda utrzymać. Po raz kolejny mówię, że jeśli macie jakąś gierkę w klimacie horrorkowym najlepiej do ogrania, po tym jak Outlasta już ukończymy, to piszcie w komentarzu. Skończy się Outlast, to zaczynamy z nową rozgrywką. Ostatnio pozbyliśmy się tego Andrzeja. W zasadzie to nie my, tylko go zrzucili. I podążamy sobie dalej w poszukiwaniu szczęścia.
The roof. Maybe I can.
Dach. Może mógłbym
Fuck.
skoczyć na główkę z parapetu? Najlepiej z saltem. Tędy nie. Co to za dziwne dźwięki? Ale to jest dosyć jasno. O! Co to? Bo ten Andrzej tu gdzieś biega! Co to do cholery było? Do światła. Do światła! Spieprzaj. Ktoś tu biega, ale tylko i wyłącznie jako straszak. Co my tu mamy? Krew i ślady. Ślady prowadzące do dupy. Kompletnie nic tutaj nie ma. What I can do. Ostatni raz taką kratę podobną widziałem w Outlast Whistleblower. Ona była pod prądem. No, otwarte drzwi, jak miło. Bez drogi powrotnej, samo zatrzaskujące się drzwi. Nie fajnie. Z tego nie mogę oczywiście. Ewidentnie ktoś tu wszedł. O, no, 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 no. O! Ten chuj się teleportuje. Dziden machen. Nie tędy. Na dwór. Tu za mną nie wyjdziesz.
A, tu byliśmy. W ogóle całkiem spora, spora wada szkoła. Nie wiem, tędy mam wejść z powrotem? Nie. Chować się w śmietniku nie mogę. Pewnie z tego mam sko- Wentylacja. Znowu. Ciemno tu jak w dupie. Bo jest zazdrosny. O! Dawaj. Szybko! Mogę mu tą klapą w łeb pierdyknąć? Co to jest za potwór, kuźwa? Ja tu byłem przyzwyczajony do jakichś normalnych ludzkich rzeczy, kuźwa. Jakiś ziomek z maczetą mnie gonił. Może trochę pomutowany, ale jednak zwykły ziomek, ale... Co to? Siły nadprzyrodzone to już trochę za dużo dla mnie, wiecie? Teraz do exit? Możemy w końcu się udać? Oczywiście, że nie. No wcześniej tamtędy chodziliśmy, to teraz... Czy co, znowu kółeczko mam zrobić, czy... Bo ja coś mam znaleźć, coś... O chuj tu chodzi. Karteczkę mam podnieść. A, don't let me go. Nie pozwól mi iść. Okej, nie jesteś sam. Jessica?
Jessica!
I'm here.
Jess! Hey!
Znowu w zwykłym świecie jesteśmy? Ona gdzieś tam poszła, ale tu jest za duża przestrzeń, to mi się nie podoba.
Jessica! Can you hear me?
Za duża otwarta przestrzeń. I nie mam żadnego punktu odniesienia, gdzie mam iść. Bo ja już w kopalni jestem? Gdzie ja do cholery mam iść?
Thou art My savior, kind and dear, quick!
Jak ona blisko była, ale teraz ją było słychać na kamerze. Więc możemy dalej śnimy? Dalej w tej szkole jesteśmy?
Presence bright. I need not fear. Without
Nie, ona dookoła biega. Ona biega dookoła mojej jakże skromnej osoby. No tak, zdecydowanie to jest sen, bo się kamera znowu fiksuje. Tylko co ja mam zrobić? Gdzie szybko? Noc już błoga, synu Boga. Bez Boga ni do proga. Mam wrażenie, że chodzę w kółko. I to mi się cholera jasna nie podoba. Gdzie mam iść? Się tu przycisnąć może? Muzyka narasta, więc chyba idę w dobrą stronę. Jest gdzieś tam. Po dźwięku. Ale ona się... Obracam, mam wrażenie, że jestem w jakimś takim kraterze, kuźwa, jak w The Forest. I ni cholera stąd się nie wydostanę. A nad... Nie mogę dać kamery nawet do góry za bardzo, żeby zobaczyć, co tam jest. A nade mną ewidentnie jest skała jakaś. A tak to nie widzę kompletnie nic. Teraz tego nie słychać na kamerze, co ona mówi.
Thy presence bright.
Ja nie wiem, czy mam tu na słuch iść, czy coś się zbagowało. Szybko. Gdzieś tutaj jest?
Jess, are you there?
Gdzie jesteś tam? Eee... Co? Ja mam jakiś wybór, gdzie się udać? Nie, muszę iść tam.
Z jakiejś kurczej jaskini. Nie, naprawdę tempo gry.
The lake.
Jezioro.
You get to the other side of the lake.
A, na drugą stronę jeziora teraz, to co? Wpław, kamera w ręce, czy... Będziemy musieli znaleźć ponton może, co? Albo znalazjąc Outlasta, odkręcić wszystkie zawory i wodę spuścić. A po drodze jeszcze ktoś mi spuści w pierdol.
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water.
Nie zamoczę ani jebanego paluszka.
That lake is wrong.
To nie był ten ksiądz nauczyciel? Ewidentnie coś jest w tej wodzie. I się czegoś obawiałem, że jakieś takie palisady tu pozostawiali. Wypatrzyłem z daleka. Nie ma opcji, nie płynę. Łódki są rozwalone. Może tu faktycznie jakiś ponton kurde znajdę? I agregat prądotwórczy, który mi go nadmucha? Czy jest tu po co wchodzić? Teoretycznie tutaj coś może być ciekawego. Albo mam pod tym przejść może? Żeby się tam dostać? Mogę się schować, ale... Po co? Przed kim? W jakim celu? Serio mam na główkę tam wypierdzielić? Nie. Tam. To tylko wiatr. Tam muszę się udać pewnie. Bo też nie wiem po cholerę.
Czyli pewnie oknem z drugiej strony, co? A tutaj? Zamknięte, jakby wszyscy, nie wiem, rybacy powiedzmy, opuścili tą miejscowość nadrzeczną, nadjeziorną. Albo faktycznie coś z wody wyjdzie? Ja już nie wiem, bo ja potem o Outlaście się już wszystkiego mogę spodziewać. Ale co ja mam się na, na drugą stronę dostać do kopalni, ale mam iść na górę. Co to za krzyki były? Może ja tam mam iść? Tam nie idę. Tam były krzyki, ja to pierdzielę, ja tam nie idę. Co do kurwy nędzy? What the hell? To nie jest placówka badawcza? Murkofu? Z tej, z pierwszej i drugiej części? Znaczy to jest druga część z D L C. Jak chyba tabulatorem było.
How am I gonna get across that lake?
Ale dużo materiałów w ogóle ominąłem, co? No nieważne.
Tower.
Wieża, wieża radiowa albo stacja przekaźnikowa.
A radio tower or microwave relay.
Cywilizacja, może.
Civilization, maybe.
Maybe.
For a second I was dumb enough to think I might not die.
Przez chwilę byłem tak durny, że myślałem, że, zgi- że nie zginę. No ale nie zginąłeś. To może oni jakoś kontrolują? Jezus, myślałem, że wdepnąłem w czaszkę. <laughs> Może... A może to faktycznie będzie Murkoff? I oni jakoś kontrolują tych ludzi przez jakieś fale radiowe? Jak w przełęczy Diatłowa? Jakaś tak to się nazywało? Tutaj Jesusa na klatę zrobić, czy... A, teraz mam zejść tutaj. I pewnie z tej łódki skorzystać? Myślicie, że on jest przyjaźnie nastawiony? Co? Gigantyczny napis help na plaży. Bardzo optymistyczne założenie.
Co to za muzyka? Spierdzielamy. Bo nie wiem, czy coś mnie właśnie goni. O! Chyba ktoś za mną idzie. Słyszałem, jak ktoś mi się wydzierał do ucha.
Raft. That could get me across.
Skoro poszli, to ja mogę sobie pozwiedzać. Mark Aaron. Pewnie w dwóch to pisali. Jeśli to znajdziecie, wracajcie do bramy świątyni, powiedzcie ojcu Notowi, że tutejsza groza i udręka wystawia na próbę nawet moją wiarę w Boga. Człowiek sam nie dał temu radu. Przyjaciel czai się tutaj w ciemności. Niech Bóg ocali moją i wasze dusze. A ciemnością... Aha, w ciemności. A tu jest jasno, czyli jesteśmy wystawieni tu jak na patelni. Spierdzielamy stąd. Albo... A co jeśli tą ciemnością jest woda? A te wszystkie, powiedzmy, creepy znaki są tylko po to, żeby nas właśnie wykurzyć z lądu. Ciekawa teoria. Czekaj, my tam płyniemy, na kopalnię. Czemu ta łódka tak wariuje? E, skąd nagle tyle mgły? Nie skręcaj! W tamtą stronę, e! Spora ryba się rzuciła w tej wodzie.
Kolejne elementy plagi.
Those are signs. The apocalypse.
Znaczy apokalipsy.
Hope to God I'm just losing my shit.
Sporo fala jak na tak małe jezioro, co? Wracaj na tratwę. Na tratwę. Na tratwę.
Let me help you.
Nie. Nie pomagaj mi. Spierdzielaj. Żadnego podwodnego lizania. Kurde, symulator klikania. To co, jednak tam mam płynąć? A nie na kopalnię? No i co, kończymy pływanko. Na brzeg. Na brzeg poproszę. Co, mam płynąć dalej? Pomiędzy skałami, pyk, pyk. Omiń to, omiń, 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 omiń. No na brzeg bym chciał, bym chciał iść. Nie podoba się mnie to pływanie. A teraz mam już przynajmniej dobre tempo.
Miserable excuse for a boat.
<laughs> Żałosna imitacja łódki. To nie Minecraft.
Ah! Shit! Fuck!
Szybciej.
Come on!
Szybciej.
Just... Ah! Shit!
Those are the ones. They took Lynn.
To oni. Oni zabrali Lin. Jestem blisko.
I'm close. I'm almost there, Lynn.
Już prawie jestem Lin. Oby.
Cult wants her dead.
Sekta chce ją zabić.
Those good Christians.
Dobrzy chrześcijanie.
Because God said she had to die.
Bo Bóg powiedział, że musi umrzeć.
The heretics, they, they want her to have the baby.
A ci drudzy heretycy nie chcą, żeby urodziła. A, oni chcą, żeby wkurzyć Boga.
Like God. What'll they do when there's no baby?
Co tam się dzieje?
I have to... Jesus. Lynn.
Lin?
I'm coming.
Nie, to nie jest Lin. Co tam się dzieje?
God.
A więc tu sobie ich składujecie, co? Tylko oby żadnego nie zahaczyć. Widzicie, jak one są nabrzmiałe?
Body's so thick I could have walked across the water on their backs.
Tyle trupów, że było można na nich stawać i chodzić po wodzie.
It's almost funny.
Prawie chce mi się śmiać.
That's how you walk on water.
To tak się chodzi po wodzie. <laughs> Świetny żart, Blake. Może mnie nie zauważą. Zapisywanko. To zbliżamy się powoli do końca tego materiału. Już dwadzieścia minut ponad jest. Tam sobie idą elegancko. Ktoś na tej wyspie był? I coś sapał za mną? Skąd tu tyle zapisów? I co to za muzyka teraz? Przecież się nic nie dzieje, nikogo tu nie ma. Se ktoś wisi. O, wpytę. Wracaj na tratwę.
Shit! Shit, the raft! Please still be there.
Czyli mamy wrócić na tratwę? Ja nie chcę tej tratwy. Ktoś mi sapie do ucha, spierdzielamy.
There. The raft. I just...
Och, ale rwąca rzeka. Nie, spierdzielaj.
Okay. Okay. I'm still not dead.
Dobra, przeprawimy się na drugą stronę tej rzeki po naszą jakże fantastyczną tratwę już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Widzimy się w jedenastym odcinku. Po raz kolejny tutaj stwierdzę, że sobie powiem. Jeśli materiał wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Pomoże to w rozwoju temu kanału. Znaczy, że regularność powiedzmy wróciła. Nie wiadomo jak długo, ale póki co jest, żeby to się fajnie rozwijał, żeby zasięgi podbijać, no to wiadomo, komentarze, lajki, no i subskrypcje ze dzwoneczkiem, żeby was kolejny film nie ominął. Siemano.